Drzwi pomnika hospicjum są jeszcze zamknięte, ale jest szansa, że dzięki takim firmom jak Austrotherm hospicjum już wkrótce przyjmie pierwszych pacjentów. Koncepcja hospicjum nie jest niczym nowym, wywodzi się ze średniowiecznej Europy, ale pomnik hospicjum to ewenement wznoszony w sąsiedztwie szpitala powiatowego przy ulicy Wysokie Brzegi w Oświęcimiu od pięciu lat, choć kamień węgielny prezydent Aleksander Kwaśniewski wmurował już w dwutysięcznym roku. Pomnik będzie znakiem przywróconej pamięci o mieszkańcach ziemi oświęcimskiej, którzy w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czterdziestym piątym nieśli pomoc, ratując życie więźniom hitlerowskiego obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. Hospicjum znakiem wdzięczności, ponownym zwróceniem się w kierunku człowieka cierpiącego. Przedsięwzięcie zainicjowane przez byłego więźnia obozu, znakomitego aktora Augusta Kowalczyka, z trudem, ale powstaje. Ogromna w tym zasługa darczyńców i sprzymierzeńców, takich jak firma Austrotherm. Jej prezes Anna Śpiewak została uhonorowana przez Fundację Pomnik Hospicjum Miastu Oświęcim medalem Honorowego Budowniczego Hospicjum.
W związku z tym proszę łaskawie przyjąć ten medal i jest właśnie dar serca i jest Pani w gronie tych ludzi, którym, którzy rozumieją, że to hospicjum jest pomnikiem dla upamiętnienia postawy Oświęcimian i mieszkańców ziemi oświęcimskiej z okresu drugiej wojny światowej.
Pani prezes, która ma na swoim koncie wiele nagród i wyróżnień, w tym statuetkę Dobrego Ducha M D S M, jest zdania, że pomóc może każdy w miarę sił i możliwości.
Jest to tak y, wspaniała idea i tak szczytny cel, że y, naprawdę jeśli można, to namawiam każdego, żeby w jakimś, w jakiś sposób przyczynił się do tego, żeby to ukończyć i żeby ten pomnik, y, który będzie również miał użyteczne funkcje, był już oddany do użytku. I jeśli mogę apelować, to również tutaj panią prezes bardzo popieram. Ja zdaję sobie sprawę, jak to jest trudna praca i jak, jak trudno jest no właściwie czasem nawet żebrać pewnie o te pieniądze, żeby ludzie pomogli, bo no różne są zapatrywania, a wydaje mi się, że budowanie pomników, które są tylko jakimiś tam no, pięknymi dziełami sztuki, To no jest coś fajnego, natomiast to, to jest zupełnie coś innego. To jest coś wspaniałego, coś, co będzie także ludziom pomagało, wspierało, czyniło dobro nadal. A Oświęcim jest tak szczególnym miejscem, że tego typu pomnik to jest coś rzeczywiście godnego podziwu i, i myślę, że to trzeba to dzieło szybko dokończyć i, i pomagać i wspierać.
Jak pamiętamy, pierwszymi wyróżnionymi przez fundację były między innymi rządy Włoch i Japonii, które wsparły budowę kwotami milion sześćset i sześćset tysięcy złotych.
Powstała szansa na oś dobra. Przed wojną historyczna oś dobra to był Berlin, Tokio, Rzym. Tutaj zabrakło Berlina. Podjęliśmy starania, które okazały się w pierwszej, w pierwszym momencie pozytywna reakcja. Podejmujemy dalsze, dalej starania. Jest szansa, że, że to się w końcu uda zorganizować. Jest środowisko w Niemczech, które pochyliło się nad naszą sprawą. To jest fundacja doktora Rata, który w tej czołówce Włosi, Japończycy, Szwajcarzy jest fundacja, która nas wsparła prawie pół milionem złotych i repre-, reprezentuje środowisko lekarskie, medyczne. Jedno jedyne, które się zainteresowało tym, że tu powstaje hospicjum.
Swoją cegiełkę dołożyło wiele firm i osób prywatnych, ale to wciąż zbyt mało, by zakończyć budowę i oddać ten pomnik hospicjum osobom nieuleczalnie chorym. Potrzeba co najmniej czterech milionów złotych. W tej sytuacji trudno mówić o konkretnych terminach.
Trudno obiecywać coś do przodu, jeżeli faktycznie na dzień dzisiejszy środków nie mamy, ale być może, że i znajdą się ludzie dobrej woli pokroju firmy Austrotherm, pani prezes i, tych, i tacy inni, którzy nas stale wspierają, jak pan Stanisław Drzyżdżyk, bo i osobiście i firma Chemo Rozruch nas wspiera, i firma Omak, i, i firma z Przecieszyna, pa, żwirownia pana Stanisława Balusia. Można powiedzieć, że są to ludzie, którzy nas nie zostawili nigdy w potrzebie, nawet kiedy potrzebowaliśmy nawet na tak zwane drobne wydatki, a tych drobnych wydatków zaczyna rzeczywiście przybywać z uwagi na to, że hospicjum, chociaż nie oddane do użytku, zaczyna generować koszty.
Każdy może wesprzeć budowę hospicjum. Liczy się każda złotówka. Oto numer konta P K O B P Oddział Oświęcim siedemdziesiąt dziesięć dwadzieścia dwadzieścia trzy osiemdziesiąt cztery zero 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 dziewięćdziesiąt cztery zero dwa zero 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 dziewięć osiemnaście siedemdziesiąt sześć.
Monika Pawłowska, Oświęcimskie dwadzieścia cztery.